Rozpoczynamy dyskusję. Pan radny Olszowiak jest pierwszy tym razem.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, pojawia się nam tutaj wniosek, uchwała dotycząca tworzenia nowej struktury jednostki organizacyjnej Centrum Edukacji Przyrodniczej, w skrócie CEP. Szanowni Państwo, zastanawiam się, w jakim celu to ma być tworzone. Ja rozumiem, że w ogóle ta inwestycja, jak sięgam pamięcią, kiedy pojawił się pierwotny projekt rewitalizacji parku obejmujący w granicach 8,5 miliona, z czego 50% dotacji prawie, więc nawet wskazywałem, że to jest dobry kierunek. Natomiast na dzień dzisiejszy ten park urósł już nam do kwoty pierwotnej założeń, które wcześniej zostały odrzucone, do 18 milionów. Ponieważ ptaszki, jak ostatnio słyszałem, pan prezydent, będą kosztowały nas już 9 milionów. I teraz okazuje się, że powołujemy jeszcze jednostkę do tego, żeby tym zarządzała. To jest struktura, nie wiem po co to się robi, chyba po to, żeby stworzyć stanowisko dyrektora. Ja zadam pytanie wprost, dlaczego tym się nie zajmie MPO? Przecież to nie jest jakaś wielka struktura. Jak z umowy czytałem z Zoo Wrocławskim, to wynika z tego, że tam będzie potrzebnych około 10 osób. Więc czy to nie można w strukturach MPO bez tworzenia dodatkowych stanowisk urzędniczych? Można chyba. Tylko no po co można stworzyć przecież nową jednostkę? Przecież to jest specyficzna. ZOO nam się tu proponuje już. Bo jak tak czytamy uzasadnienie, to ZOO. ZOO to ja mam na co dzień. Szanowni Państwo, ja nie ukrywam, że będę przeciwny tej uchwale, ponieważ w mojej ocenie nie ma takiej potrzeby tworzenia jednostki organizacyjnej, tak zwanego CEP-u, po to tylko w mojej ocenie, żeby stworzyć stanowisko tutaj dyrektora, co za tym idzie, wiadomo. Szanowni Państwo, dlatego składam wniosek o to, wniosek formalny o zwrócenie projektu do wnioskodawcy bez poddania pod głosowanie.
Ponieważ to jest wniosek formalny, musimy niezwłocznie przystąpić do głosowania. W związku z tym przystępujemy do głosowania wniosku pana radnego Olszowiaka o zwrócenie projektu uchwały do wnioskodawcy. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Podaję wyniki. 3 głosy za, 16 przeciw, 0 wstrzymujących się. W związku z tym stwierdzam, że wniosek nie został podjęty.